Polka została wybrana Miss Igrzysk i choć nie zdobyła medalu, stała się sławna. W świecie gimnastyki artystycznej Teresa Folga była znana i lubiana, ale to właśnie Igrzyska Olimpijskie w Seulu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku uczyniły ją sławną. Nie przez wynik, choć siódme miejsce w wieloboju indywidualnym to świetny rezultat, ale przez urodę. Media, publiczność i jury okrzyknęły ją najpiękniejszą zawodniczką igrzysk, a jej twarz trafiła na okładki tygodników. Może trochę żałowałam, że więcej mówiło się o tytule Miss niż o wyniku, ale dzięki temu więcej osób usłyszało o gimnastyce, mówiła po latach. Folga zakończyła karierę dokładnie w dniu swoich urodzin, piętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Miała wtedy dwadzieścia dwa lata. Dwa lata później wyjechała do Grecji za ukochanym, założyła rodzinę i ułożyła sobie życie z dala od sportowej sławy. Męża Iliasa Theodoropoulosa poznała jeszcze podczas studiów na Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Para doczekała się trójki dzieci. Teresa Folga to jedna z najbardziej wyjątkowych postaci polskiego sportu lat osiemdziesiątych. Obserwuj profil, jeśli chcesz poznawać więcej takich historii.